W cieniu wyborów sejmowych dobiegła końca historia obrony szkoły imienia Joachima Lelewela w Wilnie. Na nic zdały się protesty, wiece i petycje. Nie ma już polskiej placówki na Antokolu. Pod naciskiem władz miasta Rada Szkoły zadecydowała o przeprowadzce i postawiła kropkę w sprawie budzącej emocje od kilku lat. Uczniowie z obu pionów uczą się już we wciąż remontowanym mniejszym budynku dawnej filii szkoły Lelewela.
Boli, bardzo boli, ale to jest tylko przecinek. O kropce nic nie, nikt nie mówi, przede wszystkim nie rodzice i część nauczycieli też. Mam nadzieję, że czas nie tylko leczy, ale jeszcze i uczy. I każdy z nas doceni, co mieliśmy, co straciliśmy i co mamy. I wówczas i rodzice, i nauczyciele, a przede wszystkim administracja, wówczas jestem przekonana, że do nas wróci jedność, co jest najważniejsze.
Przeprowadzka odbyła się szybko i bez rozgłosu. Rada Szkoły już wcześniej uznała, że dalsze stawianie oporu jest bezcelowe, skoro przez półtora roku ani polskim radnym, działaczom społecznym i politycznym, ani nawet władzom Wilna nie udało się wpłynąć na rządzących Wilnem liberałów, by odwołali decyzję o wyrzuceniu polskiej szkoły z Antokola. Nie wszyscy rodzice i nauczyciele pogodzili się z kapitulacją, co doprowadziło do podziału wewnętrznego. Znaczna część szkolnej społeczności na czele z dyrekcją uznała jednak, że zamiast na walce trzeba wreszcie skupić się na nauczaniu i odbudowie renomy szkoły.
Rada szkoły przyszła do budynku, obeszła wszystkie pomieszczenia i stwierdziła, że już my możemy proces nauczania przeprowadzać tu w tej szkole. I cała szkoła od, od zerowej klasy do dwunastej ma normalne lekcje według rozkładu. Wszyscy pracują w pierwszą zmianę.
Mamy żal i naprawdę poważnie mówię, odczuwamy taką no, swoistą zdradę. I każdy krok musi być przemyślany. Nie można tak raptem w, w ciągu dwóch godzin zdecydować i wynieść się i zrobić całkowity chaos.
W naszej audycji od dawna na bieżąco opowiadaliśmy, jak wileńscy Polacy bronili najstarszej polskiej szkoły Wilna, która obejmowała swoim zasięgiem olbrzymią część miasta.
Niestety w związku z tą niepewnością jutra liczba uczniów wciąż malała. Do tego pobliska szkoła podstawowa imienia Antoniego Wiwulskiego stała się filią Lelewela. Po zmianie koalicji rządzącej Wilnem i odejściu Polaków do opozycji, nowe władze postanowiły złączyć szkołę i jej filię pod jednym dachem, ale mniejszym, filii właśnie. Placówka działająca od prawie siedemdziesięciu lat na Antokolu musiała przekazać swą historyczną siedzibę szkole litewskiej, która od dawna o to zabiegała.
My straciliśmy całą ulicę Antokolską, czyli cała dzielnica nawet Antokolska i dwieście czterdzieści ulic. Mocno trzeba będzie pracować na to, żeby dzieci z rodzin polskich czy rosyjskich chcieli dojeżdżać aż stamtąd tutaj.
W każdej sprawie są swoje plusy i swoje minusy. Jednoznacznie można powiedzieć, że naprawdę Antokol został bez placówki mniejszości narodowych. To nam wszystkim boli. Nikt stamtąd nie wyszedł śpiewając i z uśmiechem na twarzy. No a co władza, co zdecydowali, to my mamy. No.
Swoistą rekompensatą na otarcie łez był remont szkoły i podniesienie do rangi gimnazjum, co ma gwarantować pewność jutra. Za to jeszcze do kwietnia uczniowie będą musieli uczyć się w towarzystwie budowlanych, co złośliwi uznali za dobry omen dla pierwszej od czasów wojny polskiej szkoły techniczno-inżynieryjnej w Wilnie. Nie zmienia to jednak faktu, że obecny budynek nie dysponuje nawet własnym boiskiem i aulą, która jest jednocześnie stołówką, a jeżeli zacznie przybywać uczniów, to szkoła będzie już przepełniona i nie da się uniknąć pracy na dwie zmiany. Dlatego rodzice zaskarżyli decyzję władz miejskich do sądu i pomimo przegranej w pierwszej instancji za wcześnie chyba jeszcze mówić o zamknięciu sprawy Lelewela.
Jeśli będzie sąd litewski nieprzychylny, idziemy dalej. Ta sytuacja nie załamała rodziców, ale już teraz rodzice mają pewne plany. Nie odpowiada dla nas ta sytuacja. Remonty owszem, ale pokaże czas, jakie to są remonty. Wrócimy do tego tematu na pewno. Kropka jeszcze nie zapadła, nie postawiona.
No ja chyba powiem, że jest wiele kropek.
Widzi pani jeszcze jakieś szanse powrotu na Antokol?
Nie wiem. Tak, przyszłość pokaże, czas pokaże wszystko.
Jest, nie?
Książek kucharskich jest wiele, o kuchni wileńskiej też wydano niemało, ale na książkę Ewy Wołkonowskiej-Kołodziej Wilno, rodzinna historia smaków czekano z niecierpliwością. Na prezentacji książki w Instytucie Polskim zgromadziło się sporo osób. Wielu znało mamę autorki, która słynęła z niezwykle smacznych i ciekawych potraw przygotowywanych na przyjęcia w Instytucie Polskim, Polskiej Ambasadzie czy jakichkolwiek innych polskich imprezach w Wilnie.
Ręka do góry, kto kiedykolwiek spróbował kuchni mojej mamy?
Tak, no właśnie, dobrze. <laughs> Tak, właśnie tak naprawdę książka tak naprawdę powstała ze względu na moją mamę, tak, która kochała gotować, która umiała gotować, która uwielbiała jeść i każda okazja była dobra, żeby się spotkać przy stole. Wystarczyło, że się wyrosło w takiej rodzinie, rodzinie wileńskiej i się jadło po prostu <laughs> latem, o, na przykład lizaki z łyżki albo ogórki z miodem, te wszystkie chłodniki, cepeliny, kiszki, babki i już się tym smakiem się jakoś przesiąknęło. Ja nauczyłam się gotować dopiero jak wyjechałam do Polski na studia, ponieważ wtedy gotować nie musiałam, bo jak się rośnie w takim domu, gdzie jest babcia, która świetnie gotuje i dobrze gotuje, jak jest mama, jak jest tata, który potrafi gotować i wszyscy się prześcigają o to, kto dzisiaj będzie gotować i co, i ta lodówka jest zawsze pełna, to nie mam potrzeby, żeby jeszcze zaganiać dziecko do roboty. Tak? Więc ja się musiałam tylko uczyć niestety. Więc ja, jak przyjechałam na studia na Warszawę i się okazało, że tam w, ludzie nie znają tak świetnych potraw, jakie są na Litwie, yy, dzwoniłam do mamy z, z, z akademika, pytając, mamy jakiś przepis, prosty przepis, który mi się na pewno uda. Tylko że mama była taką gospodynią, która po prostu potrafiła gotować, wiedziała na oko. Jeśli do niej ktoś dzwonił i pytał, ach, ile tam cukru dać, to na oko. A jak ma ciasto wyglądać? No przecież widać, tak? Nie, nie widać, tak? Mama kiedyś mi dała przepis na tort z twarogu, który jest chyba w tej książce.
Jest, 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 oczywiście jest.
A tak, a tam chyba jeszcze było takie, chyba ten twaróg miałam chyba sama zrobić. Ja pamiętam, że siedziałam kilka godzin, patrząc na to, na to mleko, z którego ma powstać, powstać twaróg, a mama nie powiedziała, że mam to zagotować.
I robiłaś twaróg?
Ja czekałam, aż to się zetnie, to się ten twaróg sam się zrobi. I przychodziły koleżanki i mówiły, słuchaj, no chyba już coś zaczyna chyba się dziać już w tym garnku, tak?
Przed kilku laty powstała książka Smaki Rosji, bo takie było zapotrzebowanie wydawców.
Bardzo jest dobra właśnie zakąseczka Mikolaszki. I to jest tak, że do tego bierzemy cytrynę, czy cytrynkę, cytrynka umyta, sparzona i krajamy cieniutko, cieniutko plasterki cytryny. Najpierw maczamy jedna strona do cukru, super zamaczamy, druga strona kakao. I pijemy wódkę i zakończamy Mikolaszkami.
Matka i córka przystąpiły następnie do przygotowania książki Smaki Wileńszczyzny, ale Genowefa Wołkonowska nieoczekiwanie zmarła.
Pisałam tę książkę tak naprawdę, kiedy byłam w żałobie. To był mój sposób na przeżycie żałoby po, po mojej mamie. Ale wiedziałam, że książka ma być lekka, że ma być zabawna i na przykład Polak z Polski musi wiedzieć, że jeśli w knajpie litewskiej tak po polsku zamówi na przykład uszka, no to dostanie świńskie uszy, pokrojone, wędzone albo gotowane. Tak samo jeśli zamówi kopytka, to nie dostanie wcale tych małych, niewinnych kluseczek, a dostanie świńskie, duże, ugotowane kopyta, no, które jednak ciężko zjeść w sposób bardzo, bardzo elegancki. Po prostu się bierze rękoma, popija się piwem i się tak, jak się tutaj mówi, tak się wysysa z nich.
Dla tych najbardziej odważnych to oczywiście gotowane uszy i kopyta świńskie, ale mało takich spotkałam w swoim życiu. <laughs> Języki, te sprawy, tak?
Mhm.
Języczki w galarecie z majonezem, takie też taka zakąska taka tego, tego czasu właśnie.
No, no, niebo w gębie. Mhm.
No na pewno te cepeliny, tak, które są jednak stały się taką wizytówką, tak? I kiedyś powiedziałam właśnie niedawno babci, że wie babciu, no ja w sumie w Warszawie to tak cepelinów sama nie robię. A babcia powiedziała, jak mąż ci każe, to zaczniesz. <laughs> Taki sondaż chciałam przeprowadzić. No bo z tego co wiem, to ludzie cepeliny jedzą albo ze skwarkami, albo ze śmietaną, albo i ze śmietaną, i ze skwarkami.
Dobrze,
Kto ze skwarkami jada cepeliny? Ręka do góry. Ja też. Dobrze. Kto ze śmietaną? Aha.
A kto ze skwarkami i ze śmietaną?
I ze śmietaną razem. <laughs> Im więcej tłuszczu, tym lepiej.
Tak, im więcej tłuszczu, tym lepiej. Dokładnie tak.
Prawdziwa babcia to jest babcia, która może na okrągło karmić. Tak i nawet jak jej wnuczek ma dwadzieścia kilo nadwagi, to misją babci jest, żeby ten wnuczek nie chodził głodny. Więc babcia zachęca do jedzenia. Na przykład moja babcia Gienia, która jest niesamowitą kobietą, ale która naprawdę czasami potrafi zirytować całą rodzinę, ponieważ na przykład wszyscy stoją, siedzą przy małym stoliku, ten stolik jest zastawiony potrawami, a babcia cały czas recytuje, co na tych, na tych talerzach jest. Na przykład, no zjedzcie jeszcze ryby, no zjedzcie jeszcze sałatki, no zjedzcie jeszcze jednego blina. I tak podsuwa, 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 podsuwa. Ale babcia wie, że dobra gospodyni to jest taka, która ciągle zachęca, bo lepiej gościa zabić, niż wypuścić głodnego.
Na, na maliny też można, tak? Jagoda powiedzieć? To, czy dobrze mówię, tak?
No tak, bo, no bo jagody to są, to są, nie wiem, to, to są maliny, truskawki, poziomki, małe owoce, tak? To są wszystko jagody.
Mhm.
Bo to moja mama kiedyś miała taką, opowie-, op-, takie, taką historyjkę.
Mhm.
Została poproszona od chyba brz-, o, żona w, w konsula chyba polskiego poprosiła, że przy, przyniosła, kupiła jagód. Mama zapytała, jakich jagód? No czy wiadomo, jakich jagód? A ona mówi, różnych, no wiadomo, małych, dużych i tak dalej. Akurat czarnic nie było. Więc mama przyniosła cały koszyk właśnie malin, porzeczek, poziomek, tak?
Malin? <laughs>
Ona tak spojrzała na to i powiedziała, aha, a jagód nie było. No właśnie, jak się u Państwa w domach nazywa takie coś, co się, z czym się moczy bliny kartoflane? Maczanka, wiereszczaka, pamoczka, pomoczka, pomoczka.
Pamoczka jeszcze, tak?
Ja ostatnio spotkałam pamaczajka.
Pomaczajka jeszcze.
Tak, ktoś jeszcze jakoś? Jak się bierze blin kartoflany ręką, zwije się taki rulonik jak łyżką, tak się zagarnie i się od razu je.
W dzieciństwie, to do jakich smaków, do jakich potraw przygotowywanych właśnie przez twoją mamę tęsknisz?
Tęsknię do takich potraw najprostszych, które tak naprawdę mogę też sama zrobić, na przykład do zupy poziomkowej. To był smak dzieciństwa mojej mamy i latem mama mówiła, że słuchaj, idziemy na poziomki. Szłyśmy na łąkę, gdzieś tam pod las, brałyśmy jakąś taką źdźbło trawy, nanizywałyśmy te poziomki na tę trawę, wracałyśmy, brałyśmy gliniane miseczki, nalewałyśmy tam zimne mleko, wrzucałyśmy tam te poziomki i siedząc pod jabłonką we wsi Gudele jadłyśmy. I tak naprawdę mi się tęskni nie do samych potraw, ale do tego takiego celebrowania tego jedzenia z mamą, która potrafiła jak nikt inny się cieszyć z najprostszych rzeczy, jak na przykład pierwsze poziomki.
W najbliższy weekend od jedenastego do trzynastego listopada w Wilnie będzie królował polski monodram, a dokładniej trzeci już Międzynarodowy Festiwal Monowschód, którego organizatorem jest Polskie Studio Teatralne w Wilnie.
Monodram jest najtrudniejsza forma teatru, bo to człowiekowi, powiedzmy, utrzymać godzinę widownię w słuchaniu, w, w skupieniu jest trudno, dlatego to jest najtrudniejsze.
W Rudominie, Trokach oraz w Wileńskim Domu Kultury Polskiej, a przede wszystkim na scenie tak ważnego dla Polaków dawnego teatru na Pohulance, można będzie obejrzeć w sumie osiem sztuk.
Będą to teatry z Wiednia, z Ukrainy dwa, Żytomierza i z Lwowa. Będą nam nasi przyjaciele, goście z Polski.
Ten maraton monodramów rozpocznie premiera kolejnej sztuki wileńskiego aktora Edwarda Kiejzika, który zamieni mundur oficera Armii Czerwonej na żołnierza jego cesarskiej mości.
A monodram właśnie szykuje nam wierny przyjaciel, reżyser Sławek Gaudin, który wybrał sobie Edwarda Kiejzika jako bohatera, którego robił właśnie oficer Armii Czerwonej. I teraz to będzie Haszek, Przygody Szwejka.
A więc już w najbliższy piątek wileńska premiera dzielnego Szwejka na Pohulance i przez trzy dni wielkie święto polskiego monodramu w Wilnie.